Czy chcielibyście poznać zawodników w takim razie tych drużyn? Może, może od tego zaczniemy tak naprawdę, że już wspomnimy sobie troszeczkę o zawodnikach, bo mam, słuchajcie, przygotowane ciekawostki. E, więc tak, słuchajcie, mamy te dwie drużyny, Team P A D i Team Kierownica. Otóż w drużynie P A D gra Bartek. W C S G O ponad sto godzin, ranga Silver jeden, ale też miał Silvera dwa, ale spadł. szesnaście lat. Młody talent. Amator w C S G O, który gra na komputerze raz na tydzień i w tym czasie zrobił dwa ace'y. Pierwszy w wakacje dwa tysiące dwudziestego, a drugi w swoje urodziny, pierwszego października dwa tysiące dwudziestego. Często ma słaby internet, więc jest ciężko. To jest zawodnik, który ma problemy z pingiem, bo jego rodzice oglądają Netflixa. A my możemy rozpoczynać mecz Silverów, moi drodzy. Coroczna tradycja, piękna, piękna tradycja świąteczna, mecz Silverów i znów możemy oglądać najlepszych Silverów w Polsce. Niesamowite. Na tymczasem Bartek. Oj, spalony, teraz Bartek będzie musiał uciekać. Bartek, co ty robisz? Par-, nie no, Bartek stał sobie w Mołotowie, po prostu siedział. Jest już tutaj schowany Bartek, ale to może być troszkę mało. TeamSpeaku by przerotował, by nie atakował indywidualnie bombsite'u, a że to nie ma sensu. Bartek tymczasem, no ten refleks Bartka tym razem zawiódł. Niestety Bartek nie zdążył się połapać, a być może ma problemy z pingiem, że niestety kiedy jego rodzice odpalają odcinek na Netflixie, to wtedy laguje mu internet. Być może to był taki moment właśnie, że rodzice odpalili kolejny odcinek jakiegoś Stranger Things na przykład, a może jakiegoś Lucyfera. No nie, ciężko mi powiedzieć, nie wiem, co oglądają tak do końca, no ale ewidentnie to był ten moment, kiedy odpalili nowy odcinek, no i Bartek niestety nie mógł w tej sytuacji strzelać, zatem tak to wygląda. Być może poszedł powiedzieć, żeby wyłączyli teraz Netflixa, żeby przez chwilę rodzice nie oglądali, bo gra bardzo ważny mecz. Stąd ta jego pozycja, stąd nieudany, nieudana akcja. No i teraz pojedynek Golwika i Mazaka z Bartkiem. Bartek, mam nadzieję, że ping mu teraz nie skoczy, ale Golwik już wie dokładnie, gdzie jest rywal. Bartek chyba sobie nie zdał sprawy, skąd dokładnie te strzały idą. On tutaj po prostu zaryzykował, bez ryzyka nie ma zabawy. Bartek postanowił, no na pewno o mnie nie wiedzą, nie domyślili się, gdzie jestem, nie będę strzelał, zrobię taką ninja jak kiedyś Jarek Pasza, full control, no ale niestety nie wyszło. Pomysł był dobry, wykonanie nie. Po prostu nie. Kauta naprawdę robiły wrażenie. Bartek tymczasem na tym pingu. Bartek, pobudka, halo. Bartek chyba sobie nawet nie zdał sprawy z tego, że jest rywal. No ten ping faktycznie u niego musiał być wysoki. Bo, bo dopiero jakieś trzy sekundy po tym, jak zobaczył rywala, zaczął do niego strzelać. No i to szybko wykorzystuje Patrydzik, który szybkim strzałem w głowę czyści bombsite. Ale tu się udało. Tymczasem Bartek jest zdobyty czwarty frag do niego w meczu. Bartek schowany za cementem. No powinien się chować w takich różnych pozycjach właśnie, gdyby przypadkiem Jego rodzice znowu zaczęli szukać czegoś na Netflixie, a tutaj, oj, namierzony Bartek zdaje się, dostał info Patrydzik. Szybko zdobyty frag przez niego. April, spokojnie, masz go, on jest twój, to jest Bartek. A za chwilę mu pewnie, pewnie mu odłączy internet. Też April cały czas biega, sprawdza każdą pozycję, a Bartek zeskakuje, no i April teraz, oj, oj, oj! Przycelowała to lewe kolano Bartka i siadło. Ale w końcu tego fraga zdobył, ale jest Bartek, dwóch na dwóch znowu. Zobaczmy, jak to jest wyrównane spotkanie. To jest nieprawdopodobne, jak mamy tutaj wyrównany mecz. No i Patrydzik i Barte, Patrydzik i Golwik. Oj, teraz Bartek złapany, ale szybko pomaga Bartek. W idealnym momencie dołączył do partnera. Wpuścił zawodnika sobie na plecy, ale najważniejsze, że przewaga jest zachowana. Bartek i Jacini teraz, ale bomba leży. To jest problem. Tu jeszcze siwy w bombsite. Obracał się Bartek, szukał przeciwnika, ale nic z tego nie wyszło. Są jakieś P M, jest S G pięć pięć trzy u Adimana, jest też Akacz u Bartka, ale to może być mało. Tymczasem Golwik z Negevem, a kiedy atakowany jest Golwik z Negevem, to no zawsze przynajmniej tego jednego fraga zdobędzie Patrydzik. Sprytnie rzucony granat, no i teraz wykorzystuje swoją czwórkę. Strzały nie do końca celne, już rotują te terroryści, ale mało czasu mają. Oj, Bartek z kosą. No oczywiście, chciał szybciej dobiec do przeciwnika, to też jest ciekawy pomysł. Jaka to była walka, Adiman nie może trafić, co to za pojedynek!